Patrzcie, pany i panewy, jaki wóz tu wrasta. Co przejeżdżam koło niego, to nie mogę się nie zatrzymać. Już drugi raz tutaj staję, mówię, no tym razem go nagram. Takie, takie furki tu stoją na Bawarii i wrastają. No wiadomo, jak już, już widać, jakie, jakie tarcze, nie? Jakie tarcze już w środku, wiadomo, wychodzi wilgoć i tak dalej. I to jest M trzy, E czterdzieści sześć M trzy w cabrio. Patrzcie, jak ten mech tu wszędzie wrasta. Normalnie aż nie mogę patrzeć i rdza już wychodzi nawet. To jest katastrofa, nie? Ale ta czterorurka tutaj, to mówi, że tu nie ma żartów z tym autem, nie? Zdradza, że to jest, to jest jednak ten wóz. Co koło niej nie przejeżdżam, a ona jest jeszcze w manualu, nie? Ona jest jeszcze w manualu z czerwonymi y, skórami. Wygląda pięknie. Kurde, doprowadziłby ją. I pojeździłby takim wozem. Coś koło trzystu koni na pewno to ma. Coś tu jakieś historie było, coś tu się wydarzyło chyba, bo tu jakieś plasticzka? Nie, tu chyba są, to są wloty na tarcze hamulcowe, baranie. <laughs> Wloty na tarcze. No, tak już tu woda się skrapla w środku, widać. No kurde, zaniedbane to strasznie. A szkoda patrzeć na ten wóz normalnie. Ciekawe, ile kosztuje. No. Tak to się prezentuje, no.